Witam, pozdrawiam. Dzisiaj prezentuję lokomotywę. To jest jakaś... Dużo właśnie Rosja wydaje takich właśnie lokomotyw, widziałem. One są z wózkami, które są na stałe. Nawet się nie kręcą z tego, co oglądałem na różnych filmikach. Bardzo jest dużo ich na AliExpress. Ostatnio się też pokazują na Allegro, ale to są zbyt drogie w ogóle. Tym bardziej jako lokomotywy bez napędu, bo one chodzą po 250, po 300 zł chyba widziałem nawet. Widziałem też po 200, po 150 też widziałem, ale to po 150 widziałem TM2, jak się nie mylę. Dużo takich lokomotyw właśnie ostatnio się pokazuje na AliExpress. Myślę, że się ten elektrobus podobał i to akurat zastanawiałem się nad kupnem chyba już w listopadzie, ale akurat fajnie się udało, że dostałem od Łukasza. Pantografy też są na stałe, na dół nie idzie ich podnosić. To jest taka właśnie, można powiedzieć, prowizoryczna. Takie modele właśnie wydawane są w Rosji, jakaś firma wydaje to. To jest lokomotywa Elektrowóz WŁ60. Podwozie ma Jouef. Akurat kolega Daniel mi ją zrobił wersję jeżdżącą. Elegancką, fajna lokomotywa, w ogóle podoba mi się. Także fajne, tam dużo takich ciekawych właśnie lokomotyw. Teraz się taka jeszcze fajna to już ukazała, pokazała. Takim mi się wydaje brązowym malowaniu. Ale na AliExpress tego pełno się pokazuje ostatnio, tych właśnie lokomotyw. Ale będę miał przynajmniej chociaż jedną taką z tego wydania. A fajnie, że trafiło właśnie się na elektrowóz. Akurat weszłem na stronę AliExpress i to właśnie coś takiego, to jest ta firma radziecka. To są w ogóle podwozia, znaczy te wózki są na stałe przykręcone, także one są nieskrętne. I właśnie mówiłem, a to był kolor zielony jednak, nie brązowa. O, 232 zł, ale to w ogóle nie jeździ, nie? Ta mi się podoba, fajna jest, ciekawa. Tylko że to drożyzna jest, nie? Nie wiem, czy tu akurat tego elektrowozu akurat tutaj nie widzę. Ale to właśnie jest z tej serii, nie? To jest akurat z tej serii właśnie. Te wydania właśnie z tej serii. To właśnie z tej serii jest. Takie wydanie właśnie gdzieś z Rosji. MODIMO. Firma MODIMO właśnie.
I właśnie z tej serii MODIMO, z tego wydawnictwa właśnie mam tego elektrowoza. Tylko że właśnie u mnie zostało to zrobione w wersji jeżdżącej. I tak się prezentuje na torach. Szkoda, że ta firma MODIMO jest taka droga, nie? Bo dużo ciekawych lokomotyw wydawają. Także przyjdzie czas, to puszczę ją z wagonami. A teraz jest tylko właśnie prezentacja tej lokomotywy. Także nowy nabytek w mojej flocie. O kurde. Pomyliłem sterowniki. No, także przyjdzie czas, to pokażę z wagonami. Teraz taka krótka prezentacja lokomotywy elektrowozu WŁ60, radziecka lokomotywa. Dobra, teraz chciałem tylko to pokazać tak na szybko. Także niedługo zobaczycie ją też w jeździe, tylko trzeba cierpliwie czekać. Na razie, cześć.